Ciągle trwają próby do Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki, a z nami kolejna grupa w postaci pana Andrzeja Krzywego, człowiek legenda, grupa legenda, hit za hitem. Panie Andrzeju, znowu jesteście w Opolu, byliście w tamtym roku. Który to wasz festiwal już?
Pomyślę, że nie liczyłem tak dokładnie, ale myślę, że około dwudziestego. Myślę, że jesteśmy tutaj dwudziesty raz, tak mi się wydaje, albo, albo w tej okolicy. Yy, zaczęliśmy z De Mono w osiemdziesiątym dziewiątym roku. No i od tej pory staramy się być za każdym razem. Nie zawsze się udaje, ale, ale mówię, no byliśmy już wiele, wiele, wiele razy. Cieszymy się bardzo, bo to zawsze jest yy, dla nas, no raz, że niesamowite miejsce, nadal miejsce, które chyba jest jednym z najważniejszych miejsc na mapie Polski, mówię o festiwalach. Yy, no i co to dużo gadać, no radocha, no cały czas radocha.
No właśnie widziałem, jak wchodziliście, to tutaj się zamieszanie zrobiło, wszyscy się zbiegli, De Mono, De Mono, ale chciałem może już troszkę mniej o festiwalu, ale porozmawiać o koncertach, ponieważ e, informacje, które do nas docierają, nie wszędzie możemy być, że na koncertach atmosfera panuje naprawdę świetna, no i management macie taki, że podobno gracie cały czas i w całej Polsce i się naprawdę dużo dzieje. Niech pan troszkę o tym nam opowie.
No to, to może, że tak powiem, po, powiem jak to wygląda. Wróciłem po pięciu koncertach, wczoraj miałem pół dnia wolnego, przyjechaliśmy dzisiaj do Opola, wracamy z Opola, jutro wracam do domu, szykuję się do studia, w czwartek, bo szykujemy nową płytę, więc w czwartek studio, w piątek wsiadam w samochód, jedziemy na jeden koncert, sobota następny, w niedzielę przyjeżdżam do Opola, w poniedziałek mam wolne, także <laughs> generalnie cały czas. I, ale to jest nasze życie, to jest nasze życie, to jest to, co kochamy, to jest to, co sprawia nam przyjemność, nawet podczas takich upałów.
Dzieje się. To jest potężnie gorąco, naprawdę.
Jest ciepło, ale no, czekaliśmy na to całą zimę, więc ja nie narzekam, naprawdę. Nie ukrywam, lubię jak pada, bo wtedy nie muszę podlewać.
Panie Andrzeju, wspomniał pan o nowym albumie. Musi pan nam zdradzić. Nasi internauci czekają na takie gorące informacje. Co to będzie za materiał, w jakim stylu, czy może już jakiś single promujący znacie już, może jakieś informacje, chociaż troszkę zdradźcie nam tajemnicy.
dwanaście nowych premierowych piosenek. Część już jest jakby zrobiona, prawdopodobnie za moment myślę, że któraś z piosenek ujrzy światło dzienne, która będzie wprowadzać jakby słuchaczy, do, podprowadzać do tej płyty. No staramy się za każdym razem, żeby to były płyty z tekstami o czymś, żeby to były z dobrymi tekstami, żeby piosenki miały w sobie element, pierwiastek czegoś, co można zapamiętać, czyli melodia, czyli, yy, czyli coś, co, co wpada w ucho i zostaje. Mam wrażenie, że nam się znowu udało, ale nie będę zdradzał tajemnicy. Powiem tylko tyle. Nie uwolnisz się ode mnie.
Panie Andrzeju, mając artystę z tak dużym doświadczeniem obok siebie, muszę zapytać. Koncert trzydziestolecia, koncert wolności. Jak pan, jak koledzy podchodzicie do tego, powiedziałbym od tej strony bardziej już może mniej muzycznie, bardziej mentalnej?
Rok osiemdziesiąty był rokiem wyjątkowym w naszej historii, jak i w historii naszego kraju. Wreszcie, wreszcie po tylu latach komuny, komuna padła i mamy wolność, tak?
Mhm. osiemdziesiąty dziewiąty rok, dokładnie, tak, dokładnie, dokładnie.
osiemdziesiąty dziewiąty rok. W osiemdziesiątym dziewiątym roku również po raz pierwszy wychodzi piosenka zespołu De Mono Kochać Inaczej. Piosenka, która towarzyszy tej całej transformacji. Piosenka, która stała się no, ogromnym hitem, bo faktem jest to, że po trzydziestu latach kolejne pokolenia przychodzą na koncerty i śpiewają tę piosenkę, śpiewają słowa refrenu, <laughs> większość zwrotki, więc, więc to jest naprawdę coś, coś, coś wyjątkowego. Myśmy w tą wolność weszli z muzyką, myśmy jesteśmy jakby cały czas z muzyką. Dla mnie wolność to muzyka, bo w ten sposób mogę się wypowiadać, w ten sposób mogę, mogę dzielić się ze słuchaczami czy z telewidzami swoją twórczością. To daje mi muzyka. Więc wolność jest dla mnie muzyką.
Pięknie pan to podsumował, bardzo dziękuję za tą rozmowę. Ja tylko jeszcze powiem naszym internautom, że mam nadzieję, że De Mono niedługo pojawi się w Opolu i będzie można posłuchać ich, ich całego, przepraszam, koncertu. E, dlatego, że tutaj w Opolu no dosłownie e, e, kilka piosenek, jedna dokładnie, tak panie Andrzeju, co śpiewacie?
Dzisiaj, tak, w niedzielę jedną piosenkę na koncercie Nie pytaj o Polskę, koncert wolnościowy, Kochać Inaczej, właśnie tę historyczną, wyjątkową, dla nas najważniejszą piosenkę.
No a my liczymy, że zobaczymy De Mono i pana Andrzeja Krzywego w Opolu dużo częściej.
Wszystko w waszych rękach.
Postaramy się. Dziękujemy i pozdrawiamy wszystkich internautów dwadzieścia cztery opole kropka p l.